Grupy elementów. W programach A B C możemy wybranym fragmentom nadać numer i nazwę grupy. Ułatwi to później wybieranie fragmentów. Jeżeli dochodzi do zbrojenia, możemy to wykorzystać przy zbrojeniu. W każdym bądź razie warto to zrobić, jeżeli mamy obiekt przestrzenny. W menu Pokaż mamy opcję grupy elementów. Wybierz nową. No, zacznijmy od dna. Wybieramy płaszczyznę, trzy punkty i mamy elementy. No nie trafiłem, teraz jest dno. Wybierz nową. Ściana. Płaszczyzną. No i proszę Państwa, raz, dwa i trzy i mamy ścianę. Wybierz nową. Ściana krótka. Raz, dwa i trzy. Wybierz nową. Pokrywa. I znowuż płaszczyzną. Raz, dwa, trzy. No i jeszcze wybierzmy sobie jedną, to byłaby przegroda. Też wybierzemy ją płaszczyzną. To tutaj się musimy troszeczkę pogimnastykować, żebyśmy to trafili, ale po odpowiednim powiększeniu, proszę Państwa, na pewno się nam to uda. No i proszę bardzo, mamy grupę. Proszę zwrócić uwagę, że w tym momencie w menu fragment pojawi się taka opcja jak grupy. Możemy to zamienić, wybrać jedno, ono się nam tu ujawni, zostawimy.
Proszę popatrzeć, że ja mogę to przechodzić sobie w ten sposób przy pomocy tego przycisku. Pod warunkiem, że mam tylko wybraną jedną. No i tak to wygląda, jeżeli chodzi o deklarowanie grup. Jeżeli oczywiście się pogubimy w tym wszystkim, możemy zacząć od nowa, możemy te grupy usuwać. Jeszcze jest jedna uwaga, jeżeli budujemy nasze, nasz obiekt przestrzenny ze składników, z obszarów, to zostają im domyślnie nadane pewne nazwy. Możemy je wykorzystać, możemy je zmienić. Nic nie stoi na przeszkodzie. No i to byłoby tyle, jeżeli chodzi o grupy.